Dzień dobry, szanowni. Umiarkowanie dobry. Ciemne te ekrany, co? Puste te ramówki. Głucho w tych rozgłośniach. Świat polskich mediów może rzeczywiście niedługo tak wyglądać. Pozostaną przy życiu tylko te, które będą chwaliły wolę imperatora. Jak się przyjrzeć dokładnie efektowi fiskalnemu, jaki ma być osiągnięty dzięki temu numerowi, który władza planuje, to gołym okiem widać, że nie chodzi o pieniądze. Chodzi o coś całkiem innego. Przykłady na świecie już są całkiem niedalekie. Na te przykłady władza się powołuje bardzo często, więc taki może być cel. Zrównamy, zadepczemy, zostawimy przy głosie tylko tych, którzy będą mówili tak, jak nam się podoba. Na razie wszystko na to wskazuje i żadne tłumaczenia pana premiera o wielkich medialnych koncernach, które nie płacą podatku, nikogo nie przekonuje. Puszczają hamulce. Chyba ostatnie. Przez jakiś czas się zastanawialiśmy, co mamy na naszej stronie zrobić w tej sytuacji, ale potem dotarło do nas, że za wszystko, co na niej się dzieje, płacicie wy. Nie żadni wielcy reklamodawcy, tylko wy. Swoimi pieniędzmi wysłanymi z własnych prywatnych kont. Swoją wolą i ochotą wsparcia tego projektu, który razem stworzyliśmy, więc mamy chyba umiarkowany powód, raczej prawo do tego, żeby strajkować w takiej postaci i w takiej postaci protestować. Nie daliście nam do tego prawa, więc chyba nam nie wolno, ale mamy za to obowiązek głośno mówić, jak to może być. Więc to powtórzę jeszcze raz. Puszczają hamulce. To się dzieje na naszych oczach. Może być tak, że całkiem niedługo jedyne instytucje, które będą miały głos, to będą takie instytucje jak ta, którą razem stworzyliśmy, bo do nich jeszcze nikt się nie dobrał, ale słowo jeszcze to klucz, bo się może wkrótce okazać, że władzy przyjdzie do głowy, aby ten głos też wyciszyć. A metoda się znajdzie na pewno, bo jak już widzimy, kreatywność tej ekipy w podporządkowywaniu sobie wszystkiego i wszystkich jest nieograniczona. Oby tak nie było. Myślę, że ten numer nie przejdzie, ale pokazano nam, jakie są intencje. Pokazano nam, jakie są limity. I pokazano nam, że, trzeci raz to powiem, puszczają hamulce. Ostatnie. Patrzmy na to z bliska, przyglądajmy się wszystkim detalom tych planów i tych operacji. Jak trzeba, to protestujmy głośno, bo sprawy docierają naprawdę daleko. Mimo wszystko dobrego dnia.